Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Różnic w drzewie genealogicznym i dzisiaj będą urodziny Sama. Ostatnio w tych moich odcinkach jest mnóstwo, mnóstwo urodzin, wszyscy się starzeją i mam wrażenie, że wszystkie znaki na ziemi i na niebie wskazują na to, że za chwilę są moje urodziny, bo za dwa miesiące. <laughs> I jestem przerażona tym faktem, bo to będzie mój ostatni rok przed trzydziestką, po prostu goni mnie ta trzydziecha już coraz szybciej i już najgorsze jest to, że niedługo dogoni. Ale to nie o mnie jest mowa, nie o mnie, tylko o naszej rodzince. Ja sobie sporo nimi pograłam w międzyczasie, bo tak jak mówiłam, chciałabym, żeby to wyzwanie szło w miarę prężnie, dlatego będzie, będą odcinki na takich bardziej, że tak powiem, przełomowych, może nie tyle przełomowych, ale takich może nieco ważniejszych momentach, tak jak właśnie urodziny naszych dzieci, czyli najstarszego Sama, który dzisiaj będzie już nastolatkiem. Dzisiaj bądź jutro simowe. Wydarzyło się kilka ważnych rzeczy, a mianowicie to, że oprócz tego, że nasi simowie zmienili stroje, co wam później pokażę, to udało nam się, słuchajcie, całkiem nieoczekiwanie, nie wiedziałam, że tak to w ogóle będzie wyglądało, udało nam się zdobyć kolekcję. Jak widzicie, tu faktycznie była cytryna i dostałam tę cytrynę nie przez to, że ją znalazłam w Oazie Zdrój, mimo że ją znalazłam i tam sobie pobierałam jakieś szczepionki, <laughs> szczepy, to kupiłam kilka paczek nasion i w tych paczkach było trochę roślin, tych, których po prostu nie było gdzieś tam na mieście, nie mogłam ich znaleźć i słuchajcie, my zdobyliśmy całą kolekcję, tę podstawową, nie mówię już o tej takiej całej rozbudowanej, ale można powiedzieć, że kolekcję zdobyliśmy, ponieważ dostaliśmy również pocztą yy, odznakę, prawda? Więc można powiedzieć, że te rośliny nam się zaliczyły, ale oczywiście będę dążyć do tego, żeby te rośliny zdobyć tutaj wszystkie. Nie wiem, czy mi się to uda. Ja byłam i w, tutaj w tym mieście z wampirów i byłam znowuż w Sulani, łaziłam, kurczę, nawet byłam właśnie w Selwa, nie w Salwadoradzie, jak to się nazywa, w Strangerville. Byłam też nawet w Strangerville po prostu na kolejnym polowaniu na rośliny i nic nie udało mi się dorwać, więc kurde, mam tutaj, tu w ogóle jakieś zioła jeszcze są. Więc będę miała trochę problem, będę musiała jeszcze tutaj się trochę nagłowić, żeby to wszystko znaleźć, ale mamy jeszcze chwilę czasu, dlatego będę sobie to robić poza odcinkami, żeby po prostu was nie zanudzać. Yy, I tak, czy zobaczymy sobie naszych simów, jak wyglądają, a i owszem, czemu nie? Simom też należy się, edytujmy ich i zobaczmy, jak oni się teraz yy, przebrali. Jak i w co się przebrali? To jest strój, który już miała nasza Cameron wcześniej. Yy, jako że jest jesień, zaczęła się jesień, no to zmieniła trochę ciuchy na bardziej ciepłe i ma yy, pierwszy taki, yy, drugi ma taki już bardziej luźny i trzeci ma jeszcze Taki długi switr. Bardzo mi się on podoba, w ogóle ładnie w nim wygląda, moim, znaczy ładnie. Ciekawie moim zdaniem w nim wygląda. Pasuje do trybu życia, jaki prowadzą. Czy tutaj coś się dalej zmieniło? Nie. Nie. Tak, tu się chyba tak, tutaj tak samo jak w róż, nie w różnicach, tylko w cudownej dekadzie również zmieniła sobie piżamę na dwie takie bardziej, że tak powiem, dla męża. Imprezowe jej się zmieniły też. Ona jest taka w ogóle bardziej na luzie niż taka on e w szpileczkach cały czas. Tu się nie zmieniło. Tu zmieniła sobie chyba, tak, tu sobie zmieniła, ale na lato na razie nie ma już gorącej pogody, więc na razie tego nie założy. O, i jeszcze ma drugi strój zimowy, taki bardziej po domu. Ma takie fajne emo od Madeleine, to są buty. I Aleksander, Aleksander też zmienił ciuchy. Jezus, jak on się dziwnie rozlazł. Ma tak, tutaj zmienił bluzkę na krótki rękaw na golf, tutaj też na switr. I właśnie on jest chyba takim bardziej miłośnikiem swytrów, a tutaj ten strój do ogrodu ma jaki miał. Czy gdzieś się coś jeszcze zmieniło? Co tu masz jeszcze? Chyba się nie pozmieniało. Ma cały czas to samo, chyba że tutaj piżamy, ewentualnie, o, ewentualnie też ten imprezowy ma chyba nowy, o ile dobrze pamiętam. A tak to reszta, ten ma nowy na pewno na gorącą pogodę, a tak to reszta jest chyba to samo jeszcze ten, no. I tak wyglądają dorośli simowie, dzieciaki. Dzieciaki na razie nie mają nic, bo one niedługo będą miały urodziny i szkoda czasu poświęcać na przebieranie ich, jeśli zaraz i tak będą znowu miały jakiś makeover. I nie wiem, czy ktoś oglądał różnicę w drzewie genealogicznym, ale mówiłam, że od ostatniej aktualizacji po prostu okrutnie e, popsuły nam się dzieci i ciągle robią bajzel, non-stop robią bajzel. E, w międzyczasie również, jako że grałam nimi sporo, no to tak, sam nie spełnił swojej aspiracji życiowej, nie zdążyłam z nim tego zrobić, ale za to ma e, najlepszego przyjaciela, czyli tego Santino, e, który tam się u nas w klubie pojawiał, się zakolegowali ze sobą i jego umiejętności wyglądają w ten sposób. Społeczny ma na maksa, dlatego zaczął rozwijać już powoli charyzmę. Za to Sandra, słuchajcie, Sandra, oj, nieźle tutaj grała nam na keyboardzie. Na początku zaczęła przygodę ze, ze skrzypcami, ale stwierdziła, że to nie jest to i postanowiła grać na keyboardzie. I zobaczcie, ma już piąty poziom. Super jej idzie, widać, że kariera muzyczna jest totalnie dla niej. Spełniła również swoją dziecięcą aspirację życiową i teraz zaczęła duszę towarzystwa, ale nie wiem, czy jej się tam uda coś tam za bardzo, za dużo zdziałać, więc to jest już tak, wiecie, pobocznie, ale swoją karierę muzyczną, można powiedzieć, kreatywną udało jej się spełnić. I ostatni Shane. Shane jest, jak widać, na końcu swoich umiejętności, wystarczy mu tylko trochę jeszcze pobawić się na drabinkach i również będzie, nawet widać, że zostało mu trzy, tak, ma trzydzieści dwa procent, sześćdziesiąt osiem procent mu zostało do tego, żeby zdobyć swoją aspirację. Też już tam e, praktycznie kończymy, więc te nasze dzieciaki trochę się, ten w ogóle jakie ma maniery słabe, Trochę się tutaj, można powiedzieć, podciągnęły w swoich umiejętnościach i zapisały się również na zajęcia dodatkowe, chłopacy na harcerstwo, a Sandra na lekcję aktorstwa do teatrzyku szkolnego. I zaczynamy, zaczynamy życie. Gdzie jesteś, Cameron? Cameron może przygotować tort już dla swojego najstarszego, dla swojego pierworodnego, może ciasto miodowe. Mamy miód, więc to ciasto miodowe. Ostatnio również mieliśmy miód i nam się nie udało, kurde, tego ciasta miodowego e, <laughs> użyć jako tortu urodzinowe, chyba urodzinowego i również to był tort dla Sama, z tego co pamiętam. E, no i tak, i zresetowały mi się rośliny, muszą rosnąć od początku, niestety, ale ogólnie ten cały ogród przynosi nam już naprawdę fajne zyski, więc, e, więc no na, muszę powiedzieć, że jak się to tutaj ogarnia wszystko, to ten ogród naprawdę, naprawdę może dać fajny poziom życia. Jak widzicie, mamy trzydzieści jeden tysięcy simolonów, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. I tutaj w ogóle się zastanawiałam, czy mamy nol. Oczywiście, że mamy nol, tutaj jest ta roślina, która daje nol i mieliśmy te nole. Ja pozbierałam te rośliny, które mamy i je mamy wszystkie w wyposażeniu, większość, tam niektóre sprzedawałam, a niektóre mamy. Co to jest? Muszla. Mhm. A to? Aha, zdjęcie dziwnej rośliny. Aha, jak byliśmy w Strangerville, to zrobiłam tej roślince takiej fioletowej. No i mućka jest też cały czas zbagowana. Ja nie wiem, co to się tutaj z tym dzieje. W międzyczasie możemy sobie w sumie posprzedawać te rzeczy. Po co nam one? My mamy pełen ogród, cebuliony, czosnki. Mamy jedną pyrę. Ja sobie posprzedaję, tylko żebym tutaj tych grzybów nie posprzedawała przez przypadek.
Blofa Balafoy Aragaba.
O, tu mamy te nole, zobaczcie, one są bardzo fajnie warte.
Wash, Dombra Boncaro.
Mamy też gruchy i smocze, smocze owoce, ale dają, to jest tylko siedem sztuk i zobaczcie, ile kasy na za to jest, więc naprawdę trzeba przyznać, że ogród to jest coś, ale trzeba faktycznie poświęcić na to trochę czasu. Nie chce mi się za bardzo już więcej tego. Orchidee też są dużo warte.
Wafatub.
Nie no, spoko, to jest naprawdę dobry ogrodnik, więc tam sobie super radzi.
Diola Shuli.
Rosną owoce i e, nic dziwnego, że e, Simowie chcą kupować od niego jego plony.
Balafoy Aragaba.
Dobra, resztę sobie zostawimy na razie, nie będziemy sprzedawać wszystkiego naraz. Niech będzie. Stan spotkał Simkę o imieniu Emilia. I jak tam? Zrobiłaś już to ciasto? Gdzie ono jest? Czy ona zrobiła to ciasto? Kontynuuj. I dodaj świeczki urodzinowe. Boże, ale to jest obrzydliwe. Mam takie, nie, to nie jest, nie wiem jak to nazwać, ale mam trypofobię i po prostu jak widzę coś takiego, to mnie bardzo obrzydza, czyli takie otwory blisko siebie i dla mnie to jest obrzydliwe. Chowam to, bo nie mogę na to patrzeć. Ble.
Ym, ona się czuje świetnie, ale chciałabym, żeby wzięła sobie jakąś kąpiel, póki nie ma dzieciaków. O, możemy sobie zamienić pralkę, a co, stać nas, nie? I mamy wszystko tak naprawdę tutaj ogarnięte, ale pouczyłby się trochę mimo wszystko tego zielarstwa, które cały czas mu tam brakuje, gdzieś tam mu nie idzie z tym zielarstwem, który on ma poziom piąty chyba. On ma chyba piąty poziom zielarstwa, tak? Tak, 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 tak. No, dopiero piąty poziom, więc jeszcze mu brakuje trochę. Musi przynajmniej ze dwa punkty jeszcze polepszyć, polepszyć, żeby te grzyby, to są smardze, ale żeby te smardze sam sobie odkrył, że to jest faktycznie to. Więc musi się uczyć, musi się trochę pouczyć. Emily, nie, ale ona się też postarzała już. Cameron, tak, ona siedzi sobie w wannie, niech sobie dziewczyna siedzi, niech się trochę zrelaksuje. Ona ciągle siedzi w domu. O, gorliwość perfekcjonistki. Ty jesteś perfekcjonistką, naprawdę? Nie. A on, zobaczcie, zamiast sobie usiąść, normalnie się uczyć jak człowiek, to on stoi. A jaki on ma w ogóle styl życia? Jest miłośnik świeżego powietrza i jest towarzyski. Czy masz jakieś style życia, które jeszcze są w toku? Nie ma. Cameron też tutaj ciągnie do ogrodu, ona też lubi przyrodę, więc to nic dziwnego, że ona lubi w tym ogrodzie przesiadywać. Ale mogłaby też... Aha, one są... Wysokie rozdrażnienie. To na razie się nie zbliżamy do tego ula. Ojciec Padówa na razie nie. On się musi uczyć. On ma dzisiaj dzień nauki, więc nie przyjmujemy gości, ale może za to młoda posprzątać. Znaczy no młoda, no młoda nie młoda, nie? Ona już jest dorosła. Ona ma za osiemnaście dni urodziny, będzie seniorką. Za ile mają bliźniaki? Jestem ciekawa. Za trzy. Czyli w kolejnym odcinku będą kolejne urodziny. Tak myślę. Chłopcy na razie będą ze sobą razem w pokoju, bo no nie mają innego <laughs> wyjścia. Nie będziemy się już rozbudowywać. To jest maksymalny rozmiar domu, który będziemy mieć. Musi im taki wystarczyć. I tak mają całkiem niezłe warunki moim zdaniem, więc nie ma co narzekać. Czy ty się już... Ty się już pouczyłeś? Nie pouczyłeś się. Dlaczego oni nie chcą robić tego, o co ich proszę? Czytaj, czytaj, please. Zielarstwo. A dzieciaki do lekcji, one czują się dobrze, więc bardzo proszę odrabiać lekcje. Wszyscy troje, chociaż nie, bo ty idziesz zaraz jeszcze na kółko teatralne. Rycerze żywopłotu. Nie, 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 nie mam czasu na kolejne grupy.
Sandra wyjdzie ze szkoły, to wtedy sobie pójdziemy i zrobimy, czy pójdziemy, zrobimy sobie urodziny sama. Chodź, idź tutaj na te twoje zajęcia najpierw, a lekcje dokończysz później. Dzieciaki, proszę, dzieciaki za to chłopcy mogą sobie lekcje robić. Kiedy oni mają tak naprawdę te swoje harcerstwo? Aha, oni mają weekend. No to w takim razie w weekend będą harcerzyć, <laughs> a teraz mogą odrabiać lekcje. Bawisz się w domku? On może się pobawić trochę na drabince, tak żeby sobie zrobić jeszcze ten ostatni punkt motorycznych i tak naprawdę zdobędzie już wszystko w tej dziedzinie, będzie mógł się rozwijać fizycznie. Jakie masz cechy? Czy tobie to będzie pasowało w ogóle do, do twojego charakteru? Bo ja nawet niechlujny, aha. Czy ty się pouczyłeś, ty się nie pouczyłeś? No nie tańcz, nie tańcz, o Jezus.
Oh, Ishkawangi.
Czytaj to zielarstwo, chłopie. I siadaj na zewnątrz. On ma zdobyć przynajmniej ten jeden punkt. Jestem zawzięta i tak ma być jak chcę. Ma dopiero jest pięćdziesiąt procent, nie? No, pięćdziesiąt jeden. Do nauki proszę. Tam, a ty czekaj za siostrą, bo będziesz miał urodziny. Ja wiem, że dopiero tak naprawdę, naprawdę powinny być jutro, ale nie będziemy już czekać, zrobimy je sobie teraz. Strój codzienny. Chodźmy, zróbmy w takim razie urodziny sama. Podejdź. Otwórzmy, weźmy tort. Ale mamy żarcie. No mówię, ci simowie teraz non-stop robią żarcie i to na grillu. Ktoś zmarł. Ben zmarł, o nie, a my nie chcieliśmy, żeby do nas przyszedł. O nie, ale wiecie co, teraz czuję wyrzuty sumienia przez to, że nie chcieliśmy, żeby przyszedł do nas, a on zmarł. On wiedział, czemu chce przyjść. O, jaki smutek. Ej, naprawdę jest mi teraz przykro i czuję się winna. Zdmuchnij świeczki, chodź, to będą smutne urodziny znowu. Te twoje urodziny są jakieś przeklęte chyba. O, gdzie jesteś? Nie ma cię, jak syn zdmuchuje świeczki. Pokaż się, jak będziesz jako nastolatek. Jaki będziesz, nasz synu? On jest miłośnikiem ekologii. O, i może być, o, twórcą na przykład. On będzie taki eko.
O, ekoinnowator, proszę. Tam opuścił harcerstwo. Ależ podobny do ojca. Czy ty masz zmarchy? Ej, on ma chyba zmarchy. Poka... Ej, czemu tak chodzisz taki wyprostowany? Ej, on ma trochę zmarszczki. Czemu ty masz zmarszczki, chłopie? Nie, ja muszę go zmienić, zaraz się widzimy. Ehm, no i dobra, udało się coś zrobić. Takie jest z twarzy. Nie jest zły, może się podobać niektórym <laughs> koneserom. E, taki jest z twarzy, taki ma strój pierwszy, a taki drugi. No tak szybko po prostu przeklikam, jakoś się specjalnie nie starałam, ani nie spinałam, po prostu, żeby miał co założyć, żeby jakoś tam wyglądał. Dlatego tak na razie będzie łaził po prostu w tych ciuchach, jakie dla niego przygotowałam, a my wracamy do gry. No i co? Co będziemy robić? Główne zadanie na dzisiaj jest już wypełnione, czyli urodziny naszego najstarszego syna. Udało się go doprowadzić do wieku nastoletniego, przeżył ten najgorszy czas. Teraz, znaczy najgorszy, ten zły czas, teraz czas na jeszcze gorszy. <laughs> Hormony buzują. Myślę, że może w jego życiu będzie się działo, ale teraz, kurczę, szkoda, że ten nasz dziadek umarł. Dziadek ojciec i dziadek. Nie spodziewałam się, że się już teraz przekręci, no ale miał już swoje lata, on był bardzo długo z nami i tak, i tak dosyć długo się trzymał. Mam wrażenie. Ciekawe, kiedy jego mama umrze. W sensie mama Aleksandra, nie mam pojęcia. Dobra, Aleks, ty się ucz, racja, bo ty miałeś ten punkcik jeszcze sobie jakoś tam zdobyć. A ty, mój drogi, ty byś mógł zacząć się czegoś uczyć. Nie wiem, czy właśnie nie najlepiej tego, tych takich technicznych rzeczy, recyklingów i tym podobnych rzeczy. Tu możemy sobie na tym koszu robić. I myślę, że nawet sobie coś zrobimy. O, może stertę naczyń i może ciasto, które mamy. A to skąd to masz? A weźmy, słuchajcie, on to wiecie, nie patrzy, on to lubi takie pierdołki. Aha, głosuj na lokalny plan działania. Jutro chyba będą plany działania, więc jutro sobie zagłosuję. Chodź pokażę, jak to się robi w tym koszu. Ten kosz jest również od Rabashin, R V S N. W skrócie, on ma bardzo dużo fajnych modów. On czy ona, nie mam pojęcia. O, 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 jakim sposobem... I co, czy ty coś zdobyłeś? Czy ty coś dostałeś? Swoje pierwsze fragmenty.
Yy, pokaż. Okej, coś się udało.
Frulis Yaba.
On jakieś punkty dostał, tak?
Scuba Tway.
A co tak się dostaje?
Pino?
To chyba jest jakieś oszustwo.
No?
<laughs>
Guma Zanks. Closer and Goya, Scoof.
Well, sort of. Cheater, okej, to są jakieś... Ja nie wiedziałam, że to jest cheatowanie. Sorry, sorry, sorry. Nie wiedziałam, ale nie mamy maszyny do recyklingu, dlatego sobie ją zaraz załatwimy na szybciutko. Nie mamy już nigdzie miejsca, mamy ograniczoną ilość miejsca. Jak najbardziej to mamy dużą działkę, prawda? Ale no tutaj na razie życie nasze się nie odbywa. Poddamy recyklingowi, zaraz zobaczymy. Dobra, tego kwiata, słuchajcie, on nie bierze jeńców, niszczy wszystko. I dolejemy paliwo. Mamy, dobra, te punkty trochę zcheatowałam, ale nie wiedziałam, okej. Ale jak już mamy, to nie będę ich usuwać. Mamy to mamy, po co drążyć temat. <laughs> Dobra, pokaż to. Się nigdy wcześniej tym nie zajmowałam, więc to jest dla mnie też swego rodzaju nowum. Poka to. Co tam wyhodujesz, co tam wyprodukujesz? Poka, poka, poka.
Oh, Tinky Rasubles.
O, mamy jakąś kostkę. Wziął sobie. I co masz? I gdzie on to zbiera? Ulepsz.
Oh, Reebsta.
A, przemysłowe, ale wyłącz, wyłącz. Na razie nie jest nam potrzebne, bo prąd w domu jest, ale w razie gdyby kiedyś może wyłączyli, to by się coś udało. Czy możemy coś... A, bo to jest pewnie z wyposażenia rodziny. Chodź tutaj jeszcze tę lampę z odzysku, którą kupiliśmy kiedyś, kiedyś. Na pchlim targu. I chciałabym, żeby też miał jakąś pracę.
Ooh. Woohoo. <laughs>
To tam się drze. Oni się kłócą. Kim on może być? Oczywiście tak, jak najbardziej. Czy ten harcerz? No nie wiem, czy ten harcerz. Może do sklepu? Od osiemnastej do dwudziestej drugiej. Pracownik fast foodu. Od siedemnastej do dwudziestej pierwszej. Od siódmej do dwunastej. O nie, dlaczego? Ale ja chcę, żeby on chodził i do szkoły, żeby miał pracę dorywczą. Jak to zrobić? Weź... Mhm. Słuchajcie, co jest, że ja nie mogę zrobić pracy dorywczej? Chciałabym, żeby on wziął pracę dorywczą, ale jak nie, to weźmy chociaż udział w wolontariacie. Bierzemy całą rodziną. Niech sobie idą. Przy sprzątaniu plaży, okej. I chciałabym mimo wszystko, żeby miały te dzieciaki skarbonkę, ale kurde, dlaczego on nie może chodzić?
do szkoły i chodzić w tym samym czasie do pracy. To jest bardzo dziwne. Patrzcie, to jest skarbonka. <laughs> Taka świnka. Postawimy ją sobie tutaj. Będzie miała tę świnkę skarbonkę Sandra. No dobrze, bo jest, są jeszcze takie. I będzie zbierała do tego pieniądze. Można to robić o add money i dajemy sobie na przykład pięć simoleonów. I w tej śwince będą tutaj pieniądze, ale dlaczego nie? Ty miałeś iść na wolontariat. Dlaczego on nie idzie na ten wolontariat? Bierz udział w wolontariacie, idź razem z nimi. Razem, a jednak osobno. A czy ktoś tutaj... A ty idziesz spać? Olał w ogóle totalnie jest nie, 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 nie empatyczny. Dobra, chodź, weź prysznic, skorzystaj z toalety. Chociaż z toalety korzystać nie musisz, bo ci się nie chce. Ojciec, zajęłeś mu łazienkę, wyjdź. Chodź lepiej coś sobie zjedz. I ty później też. W ogóle młoda nie zrobiła lekcji, z tego co pamiętam, i nie wiem, czy zdąży zrobić. Jest dopiero czwarta rano, ale ona poszła najpóźniej chyba spać z dzieciaków. A ty będziesz chory po tym, jak to będziesz jadł. Nie jedz tego. Przecież to capi. A nie, kurczak jest dobry. No dobra, to jedz. To ciasto jest już niedobre. To proszę. Dobra, lekcje odrobione nawet całkiem szybko poszły. To teraz szybki prysznic zjeść może w szkole. Chyba że coś zdążysz jeszcze zjeść, to weź sobie resztki, może obejrzyj telewizję jeszcze z samego rana. Zdobyta umiejętność, dodatkowe zaliczenie. Ty się też średnio czujesz. Ze względu na ten smutek, że ci dziadek zmarł. No nic dziwnego, no to jest zawsze smutne. Um, ale czy ty możesz coś jeszcze porobić? Chyba nie. Ej, ty lekcji też nie masz. Weź odrób lekcję jeszcze, bo tak pierwszy dzień w szkole i niezrobione lekcje to jest trochę słabo, nie? Nie wiem, czy ty coś zdążysz, czy nie zdążysz. Chociaż trochę. Dobra. Yy, chciałabym, żeby jeszcze zagłosował na jakiś plan. Głosuj na plan, a dopiero później do szkoły. Ale nie, bo to idzie odwrotnie. Chodź, chodź tu, chodź, chodź, chodź. Młody. Najpierw plan, a potem szkoła. Co by tutaj zrobić? A może ekologiczne urządzenia. Dobra, zagłosuj. I idź do szkoły. Ale nie wiem, czy to mu się, zobaczcie, to mu się nie zaliczyło, nie? To jest dziwne. Powinno mu się to zaliczyć.
Coś jest też, też nie tak chyba z tą aspiracją. Prawdopodobnie zrobię to na kodzie, że to ma to zaliczone, bo powinno być to zaliczone, bo spełnił to, co trzeba było zrobić. Więc, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo, że byliście w tym odcinku i do zobaczenia, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych, myślę, że na kolejnych urodzinach naszych bliźniaków. Tak jak powiedziałam, lecimy sobie z wyzwaniem dosyć sprawnie. Dzięki, cześć!